Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku 1 z 10. Teleturniej, jak wiecie, w tym roku skończył 30 lat w Polsce, a tym samym chciałbym poruszyć temat, właśnie kontynuować temat, który poruszyłem po raz pierwszy, no już 5 lat temu. A wznowiłem go 3 lata temu. Mianowicie chodzi o granicę wejścia do wielkiego finału. O co w tym chodzi? Mianowicie w dzisiejszym odcinku trzecia część granicy wejścia do wielkiego finału. Ten odcinek jest kontynuacją odcinków numer 975 oraz 1295. W odcinku 975 omówiłem granicę wejścia do wielkiego finału, czyli wynik na 10. miejscu tuż przed wielkim finałem, który jako ostatni, jako najniższy, premiował do udziału właśnie w wielkim finale serii 1 z 10. W 975 odcinku omawiałem serię od pierwszej do 114, natomiast w odcinku 1295 od 115 do 128. W dzisiejszym odcinku omówię granicę wejścia do finału w seriach od 129 do 143, ponieważ od wiosny 2022, ponieważ od ostatniego odcinka na ten temat minęły już ponad 2 lata i 15 kolejnych serii 1 z 10. No i cóż, no i właśnie to zestawienie przedstawia niniejsza grafika. Taka tabela. No i tak. Od lewej strony te białe liczby to liczby punktów. Tak w poszczególnych seriach prezentowały się wyniki z 10. miejsca listy zwycięzców tuż przed wielkim finałem danej serii. Następnie mamy liczby zielone, to są numery serii, w których dana punktacja była na 10. miejscu listy zwycięzców. Następnie mamy równania. No i w tych równaniach mamy liczby żółte, pomarańczowe i białe, czyli wyniki tych równań. Żółte liczby to ilość serii przed serią 129, w których dany wynik zajmował 10. miejsce na liście zwycięzców. Natomiast cyfry pomarańczowe, liczby pomarańczowe to właśnie ilość serii z tego grona od 129 do 143. No i to się sumuje, no i ten ostateczny wynik daje całkowitą ilość serii, w których na 10. miejscu przed wielkim finałem widniał dany wynik. Tak więc myślę, że w miarę jasno wytłumaczyłem, a teraz przechodzimy do praktyki. W seriach od 129 do 143 Na 10. miejscu listy zwycięzców tuż przed wielkim finałem mieliśmy następujące wyniki. 81 w seriach 134 i 140. Notabene w tej serii 140, wyobraźcie sobie, na pierwszym miejscu był Artur Baranowski z wynikiem 803 punktów. To pierwsze miejsce 803, ostatnie 81. Dziesiąte miejsce 81 punktów. Przepaść niebywała. Dalej mamy 91 w serii 142, 92 w serii 136, 93 w serii 143, 101 w seriach numer 133 i 141, 102 punkty w serii 135, 103 punkty w serii 138, 111 punktów w serii 131, 112 w seriach 132 i 137, 113 w serii 130, 122 w serii 139 oraz 141 w serii 129. No i tak to wygląda. Po zsumowaniu tych serii z poprzednimi seriami, inaczej, po zsumowaniu serii z okresu 129 do 143 z seriami od pierwszej do 128 wychodzi nam, że 81 punktów do tej pory w całej historii 1 z 10 pięciokrotnie wystąpiło na 10. miejscu listy zwycięzców, zamykało listę zwycięzców tuż przed wielkim finałem. 5 razy w historii. 91 punktów 12 razy, 92 punkty 6 razy, 93 punkty 5 razy, 101 punktów 17 razy, 102 punkty 14 razy, 103 punkty 8 razy, 111 punktów 15 razy, 112 punktów 16 razy, 113 punktów tylko 3 razy, tylko 3 razy, 122 punkty pięciokrotnie, no i 141 tylko dwukrotnie. Ta 129 seria była dopiero drugą w historii, w której przed wielkim finałem na 10. miejscu listy zwycięzców widniało 141 punktów. To była niezwykle, niezwykle krwawa seria, musicie przyznać. No i tak to nie jest najwyższy wynik, najwyższa granica wejścia do finału w historii. A jakie były inne granice wejścia do finału w innych seriach? O tym możecie się dowiedzieć z odcinków numer 975 oraz 1295. No i tak to wygląda. Tak wygląda stan, jeśli chodzi o te wspomniane, wyżej wymienione wyniki po 143 seriach teleturnieju 1 z 10. No cóż, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Temat będzie na pewno kontynuowany, tylko no za jakiś czas musi minąć kolejnych kilkanaście serii, żebym mógł zrobić kolejną część tego tematu. No ale myślę, że warto czekać. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!